Chciałem zapytać, czy pani chodziła w swoim życiu na wagary?
Oj, nie pamiętam.
Pierwszy dzień wiosny to w szkole, co?
Oj, nie wiem.
Rekolekcje.
My idziemy na rekolekcje.
A na wagary chodzicie?
Nie.
Nie, raczej nie.
Ja idę do pracy, jestem w pracy.
A to nie można z pracy wagarować?
Siedzą wagarowicze. W Kilkoro widziałam.
Wagarujecie często?
Nie. Prawie w ogóle.
Prawie w ogóle.
Pilni uczniowie.
To nie dla nas.
To nie dla nas. My jesteśmy Uczennicami, oczywiście.
No co wy, naprawdę?
No, jak sytuacja wymaga, to i na wagary się pójdzie.
To nie było jakieś takie ucieczka jednej osoby, tylko to prawda było takie zorganizowane.
A jakbyście miały pójść na wagary, to gdzie byście w Krośnie poszły na wagary?
A tu dużo jest miejsc.
Na rynek, do parku Jordanowskiego.
A to przeważnie korzeki. Korzeki, jakieś krzaczki, lasek.
Wychodziliśmy na dworzec w Krośnie. <laughs> Żeby nie dojechać do szkoły, to zostawało się w Krośnie.
Bar, restauracja, kawiarnia.
Czekamy na kolegów i jedziemy do Rzeszowa. Albo często jeszcze tam na wałach się siedzi.
Sztuki tak zwane, tam za lodowiskiem za stadionem na Mosilu.
Raz tylko wagarowałem i reszty nam się odniechciało, chcieli nam klasę rozwiązać.
Strach przed konsekwencjami?
Strach przed nauką.
Tak, my dużo nauki i jesteśmy pilne uczennice i się uczymy.
Dokładnie.
Dawniej po uszach, po łapach dostał linijeczką i się człowiek nie skarżył.
Także, że był apel, później przesłuchania, Bóg wie co.
Czyli co, wagary są złe?
Tak, tak.
Tak, bardzo.
Mam wagary, bo jestem na emeryturze, jeżdżę sobie na wycieczki.
To kiedy ten pierwszy raz będzie?
No, dzisiaj była taka dobra okazja, a tu niestety.
Rekolekcje.
Tak.